Zajmuję się fotografią ślubną już od dziesięciu lat, więc mogę powiedzieć, że trochę się na tych zdjęciach znam, trochę kojarzę mody i różnego typu zmiany w estetyce zdjęć, które robią fotografowie ślubni. I dziś chciałbym przyjrzeć się najgorszym zdjęciom ślubnym, nie dlatego, żeby się z nich jakoś mocno nabijać. Chodzi mi o to, żeby spojrzeć na nie trochę innym okiem, przeanalizować je i wyciągnąć dla siebie wnioski, które myślę, że też będą świetną lekcją życia i świetną lekcją fotografii. A przy okazji, jeżeli widzimy się tutaj po raz pierwszy, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o tym, jak robić lepsze zdjęcia, jak zarabiać na fotografii oraz dzięki niej. Więc jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Dobra, to zaczynamy omawianie zdjęć ślubnych, które wybrałem dla Was dzisiaj. Jest to pierwsze zdjęcie takie dosyć niekonwencjonalne, gdzie pan młody jest trochę niżej ulokowany niż panna młoda. No zwykle się na, na odwrót tutaj prezentuje ludzi na zdjęciach ślubnych. Nieco ten pan młody musi być wyeksponowany, trochę większy i nawet jak para młoda zdaje sobie sprawę z tego, że pan młody jest odrobinę niższy, no to z reguły ludzie mnie proszą, żeby jakoś tak zachachmęcić, żeby jednak no nie było tej takiej dużej dysproporcji, żeby to nie było widać, że to jest tak hardkorowo yy, duża różnica. Yy, Tutaj oczywiście yy, w grę wchodzi humor. Jak przejrzymy całą galerię, którą dzisiaj mam dla Was, to zobaczycie, że humor jest często zwodniczym tropem, którym, yy, którym pójście niekoniecznie jest bezpieczną ścieżką, więc z tym należy naprawdę szczególnie uważać. Druga fota jest taka dosyć szczególna, dlatego że panna młoda jest praktycznie zamaskowana. Moim zdaniem <laughs> powinno się bardziej eksponować pannę młodą, czyli panna młoda powinna być widoczna, powinna dobrze wyglądać, a na tym zdjęciu no to widać, że ktoś tam się chyba zapatrzył nie tam, gdzie trzeba. Kolejne zdjęcie jest chyba moim <laughs> ulubionym. To jest taki, nie wiem jak go nazwać, taki midget, który gdzieś tam leci sobie z kosmosu, no i asystuje pannie młodej przy schodzeniu ze schodów. I nie wiem, co tu miało być powiedziane, jaka była intencja fotografa, natomiast no wyszło to dosyć śmiesznie, chociaż ja jestem pod wrażeniem umiejętności technicznych tego fotografa, bo nie spodziewałbym się, że w aż tak zjawiskowy sposób fotograf może wyedytować swoje zdjęcie. To jest coś naprawdę godnego uwagi. Może ja nie będę opisywał, co ja tu <laughs> widzę, bo yy, sami widzicie. Natomiast chciałbym powiedzieć taką uwagę, że często obserwuję, że fotografowie, którzy nie mają pomysłu na prowadzenie sesji, to znaczy albo nie wiedzą na przykład, jak to robić, często uciekają się do różnych zabiegów wykorzystywania jakichś zastanych gadżetów, które znajdą w plenerze. No i kiedyś pamiętam, jak przeglądałem forum ślubne, To tam było napisane, że tam fotograf Iksiński to ma super pomysły na sesję i tak sobie pomyślałem, że okej, czyli ta pomysłowość to pewnie właśnie polega na tym, że on potrafi zaaranżować jakoś, jakąś wystrzałową sytuację, tak jak tutaj. To już nawet w sensie dosłownym wystrzałowym. Jedną z rzeczy, które nagminnie widziałem podczas swojej kariery, to znaczy takiej kariery przeglądacza internetowego, zanim zająłem się sam fotografią ślubną, było właśnie te, te gry i zabawy z perspektywą. No i tutaj na przykład nieszczęśliwie trochę jest to zrobione, dlatego że fotograf nie był zbyt dokładny. Natomiast no, obserwujemy takich zdjęć masę, szczególnie u turystów, którzy gdzieś tam na przykład z, z krzywą wieżą tam sobie udają, że ją blokują. Ktoś tam jeszcze z wieżą Eiffla i tak dalej robi sobie takie triki. No, rzadziej się to teraz spotyka trochę z parami młodymi. I tu chciałbym wrócić jeszcze na chwilę do, do tego pierwszego zdjęcia, bo tutaj zobaczcie, że taki zabieg z perspektywą można, można wykonać, przybliżając tego niższego pana młodego i on jest troszeczkę wyższy, bo wiadomo, że jest ta zasada, że jak ktoś jest bliżej obiektywu, to jest wyższy, ktoś jest dalej, to jest niższy. No i można to sobie zastosować, tylko że trzeba to ostrożnie zrobić. Tutaj jest już takie jakieś ekstremum wykonane, więc od ekstremów ja bym przestrzegał, broniłbym się od pchania się w tak nieszczególny rodzaj fotografii jak fotografia ekstremalna. Szóste to na pewno wiele osób myśli sobie, że ja żartuję tutaj, że zdjęcia na koparce to nie jest nic takiego popularnego, że to, to, to jest jakiś tam jeden na milion przypadek, gdzieś tam wyszukałem w internecie i tu próbuję coś uskutecznić. Natomiast zobaczcie, zwróćcie uwagę na jeden fakt. Tutaj wpisałem zdjęcia ślubne na koparce i wyskakują, były takie robione w Polsce nawet, w Polsce autorzy są, więc to nie jest tak, że to jest coś, co tylko i wyłącznie gdzieś tam w Rosji się stało i, i nie miało swojej kontynuacji u nas w kraju. Pokazuję to specjalnie dlatego, żeby pokazać, że coś, co kiedyś było trendem, a uwierzcie mi, że prowadząc podcast dla fotografów usłyszałem, że to był kiedyś trend zdjęcia na koparce. I w tej chwili możemy też myśleć sobie o niektórych zdjęciach, które wykonuje się, że to, to są super tam w trendzie i tak dalej, ale trend staje się śmieszny, kiedy przemija i ja bym tutaj namawiał Was do tego, żeby tworzyć zdjęcia, które będą ponadczasowe, które nie będą opierały się na chwilowych modach, bo tak jak tutaj na tym zdjęciu, na tej koparce, czy też po, pokazanych w Google Images obrazach, można właśnie wywnioskować, że no, coś, co się kiedyś podobało przez chwilę, no to, no to fotografowie byli łasi na to, żeby zrobić takie zdjęcia, ale one nie mają racji bytu w, w tej takiej długiej perspektywie czasowej. Jednak my, fotografowie ślubni, powinniśmy robić zdjęcia, które będą ponadczasowe. Skupianie się na tym, co jest chwilowo modne, to właśnie naraża nas na to, że, że możemy stać się właśnie takimi ofiarami tych trendów i, i tu chciałbym też przestrzec przed tym. Natomiast jeszcze też jedna uwaga taka na marginesie, że fotograf nie musi być aż tak bardzo, w cudzysłowie oczywiście, artystyczną duszą, która wymyśla jakieś takie niestworzone historie typu właśnie ta koparka. Po prostu róbmy zdjęcia, które będą ładne, które będą wytrzymywały próbę czasu, a nie które po upływie tam dziesięciu dwudziestu lat będą, będą w jakichś galeriach na Bored Panda lub innych portalach internetowych. Tu jest taki przykład po prostu sytuacji, w której fotograf zapomniał zrobić zdjęcia ślubne, sesję w zasadzie w dniu ślubu. No i potem nie mógł się umówić z parą młodą, no i zdecydował się, że w końcu dobra, to dokleję, dokleję im te twarze. Tu zresztą po tym gościu najbardziej widać, że to jest taka wklejona facjata. Dziewczyna też chyba wygląda na jakby tutaj taką wystudiowaną, że tak powiem, mimikę ma na twarzy. I pokazuję to dlatego, żeby uświadomić Was, jak ważne jest to, żeby fotograf był przytomny w dniu ślubu, żeby wiedział, że on musi zrobić jakieś tam zdjęcia, przynajmniej kilka ujęć. Nawet jeżeli ma umówioną sesję w innym dniu, to powinien moim zdaniem się wybrać chociaż na kilka minut z parą młodą, żeby mm, zrobić te zdjęcia, bo to nigdy nie wiadomo, może ta para gdzieś wyjedzie, może coś tam się stanie, nie wiadomo co, co może być i potem y, przykleja się takie twarze. Skądinąd ładne, atrakcyjne, ale no nie pasujące do, do sytuacji tutaj zastanej. Fu, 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 co tu się <laughs> podziało? <laughs> Tu się takie, takie rzeczy wy, wydarzają, że ta panna młoda zgubiła nogi, a gość stopy. I pierwsza, pierwsza uwaga, jaką mam, no to oczywiście przypomina mi się tutaj taka wskazówka, żeby nie ucinać kończyn w stawach. Niezależnie, czy to będzie ręka, czy to będzie dłoń, czy to będą nogi w kolanach czy kostkach. Jeżeli ucinać kończyny, no to, no to nie w tych miejscach, dlatego że wówczas, kiedy potnie się po całości właśnie w, w tych wyżej wymienionych strefach, to wtedy człowiek wygląda, jakby był po amputacji. No i tak, taka rzecz się tutaj też moim zdaniem wydarzyła. Ta panna młoda, ja wiem, że ona <laughs> podkuliła nogi, no ale wybaczcie, to, to śmiesznie wygląda trochę, trochę nienaturalnie. Trzeba też uważać na takie rzeczy, żeby nie ośmieszać tych swoich modeli. Oni nie wiedzą, w czym biorą udział. Oni może mają super pomysły, ale ty jako fotograf musisz uważać na to, żeby ich nie ośmieszyć na tych fotografiach. Hmm, jakby to powiedzieć? Już wiem, co odpowiedzieć. To jest taki przykład fałszywie pojmowanego poczucia humoru. To znaczy, próbuje się implementować żart, dowcip, anegdotę jakąś w fotografii, ale to jakoś tak nieszczególnie wygląda i jest taka, taką przesadą w zdjęciach ślubnych. Chciałbym takich zdjęć nie widzieć. No tutaj na przykład Wow. <laughs> Co tu się wydarzyło? Ta bułka, no to oczywiście każdy wie, że jak się kupi bułkę z, z takiego tam supersamu, to ona na drugi dzień jest taka twarda, że faktycznie jakby tam stanęła w gardę, to może i przejść drugą stroną czaszki. <laughs> Ale to jest po prostu hit, hit internetu to zdjęcie moim zdaniem. Nie, nie ma chyba lepszego. To, to myślę, że to jest, to jest to, to zasłużenie te korony są tutaj na głowach, bo jednak ta para no, zrobiła super robotę fotografowi. Nie ma akurat logo, nie wiadomo kto to wykonał. I to może właśnie też wróćcie do takiego filmu, to mi się przypomniało. To jest taki film o błędach, które popełniłem jako początkujący fotograf i tam powiedziałem, że nie warto właśnie dawać logo na początku i w ogóle nigdy na zdjęciach, dlatego że czasami są, są foty, których nie chcielibyśmy, żeby inni dowiedzieli się, że to są nasze. I, i myślę, że przy tych koparkach, myślę, że przy tych właśnie takich zdjęciach a la bagietka, to, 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 to w interesie fotografa jest to, żeby, żeby nikt się tutaj nie dowiedział, któż to taki wykminił tak, takie coś, taką fotę. Dżin z butelki wyszedł i to nie byle jaki, bo gris to je. No to jest, to jest też taki, taki znak, sygnał dla fotografów, żeby nie przesadzać z efektami, bo ja rozumiem, że jest fascynacja grafiką wśród twórców, fotografów. Natomiast przy całym szacunku do grafików, ja bym tutaj też stronił od tego typu efektów, jak ten, jak ten dżin, dżin z butelki i, i tu kolejne, kolejne zdjęcie, montaż końsko-ludzki. Końsko-ludzki montaż, który, który w zasadzie no, podobał się mojej córce. Jak jej pokazywałem zdjęcia, które wybrałem do dzisiejszego naszego filmu, to powiedziała, że to jest chyba najlepsze. A ma sześć lat, właściwie siedem już skończyła, to, to wie, co mówi. Znowu mamy kolejny przykład tego, że fotograf jakiś dowcip próbuje opowiedzieć i, i dowcip jest fajny. Zobaczcie sobie zdjęcia Elliota Erwitta, są bardzo humorystycznie przedstawione niektóre sytuacje życiowe, ale to jest taka kreacja. To jest kreacja, która wychodzi dalece poza ten kunszt, którym cechował się, czy cechuje się Elliott Erwitt, a, a to jest takie, taka, taka nędzna próba stworzenia czegoś takiego wesołego. Chociaż patrząc na modeli, to oni się chyba tutaj dobrze bawili. I kolejny akurat przykład takiego montażu, coś takiej ala inspiracja baśniowością. <laughs> <laughs> Próba po prostu pojechania po bandzie. Jeszcze myślę, że no niezbyt taka finezyjna. Mamy kolejną sytuację. Wydaje mi się, że to jest fotografia studyjna, która wyszła poza ramy takiej, takiej sesji w studio i znalazła się nagle w plenerze. W jaki sposób, to domyślam się, że to w programie graficznym, że ten, to łóżko nie było przeniesione nigdzie do żadnego stawiku. Te zdjęcia rozbierane ogólnie przy, przy ślubach to, to są trochę słabszym pomysłem. Jeżeli na przykład nie jest to jakiś człowiek, który, który ćwiczy na siłowni, no to, no to, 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 to w zasadzie to lepiej wygląda w koszuli. O. Niektórzy lepiej wyglądają w koszuli, niektórzy wyglądają lepiej bez. Kolejna fota to jest taki akurat moment, w którym ja bym chciał przypomnieć taką swoją wcześniejszą myśl z innego filmu, żeby uważać, gdzie się bierze swoją parę na sesję. Bo jeżeli na przykład komuś się wydaje, że zdjęcia na koniach będą zawsze fajne, to tu jest taki przykład, że nie zawsze, bo, bo czasami jest tak, że po prostu ktoś nie jest urodzonym koniarzem i, i nie za bardzo kuma bazę, a myśli, że to będzie tak romantycznie, bo będą konie. Tu po pierwsze zwróćcie uwagę, że to jest zdjęcie zrobione praktycznie chyba w południe, bo te cienie są bardzo krótkie. Już pomijam, pomijam tę perspektywę, która tutaj wskazuje na to, że, że to ta panna młoda jest taka wysoka, ma takie końskie nogi. Raczej przy takich zdjęciach z końmi, no to, no to widziałbym jakieś subtelniejsze ujęcia. Więc jak decydujecie się na taką sesję ze zwierzętami, to uważajcie, żeby właśnie nie było takich absurdów, żeby nie było takiego przegięcia. No i oczywiście patrzcie też na sytuację związaną ze światłem, bo to, bo to dużo zmienia w takiej, w takiej kwestii, że, że zrobimy zdjęcie w południe, a zrobimy zdjęcie wieczorem. Raczej, raczej szukajcie takiego większego światła. No i na zakończenie kolejny raz humor połączony jeszcze bardziej z taką perspektywą i jeszcze jakimś tam zaawansowanym montażem w, w programie graficznym. To już jest takie coś, co łączy trzy elementy, których ja totalnie po prostu nie rozumiem na <laughs> zdjęciach ślubnych, ale być może ktoś jest, ktoś jest takim wprawnym monterem, że będzie, będzie w stanie coś, coś fajnego tam zmontować w tych zdjęciach ślubnych. Natomiast przestrzegałbym przed dodawaniem takiego stereotypowego postrzegania małżeństwa jako coś takiego strasznego, że tu panna młoda chce od razu zniszczyć albo pod buta go wziąć i, i od razu tak trzymać tego gościa jako za jakiegoś kapciarza czy tam pantoflarza, to się chyba raczej mówi. Chociaż ja wiem, no jakby ktoś naprawdę chciał może się wyróżnić w dzisiejszych czasach, to może w zasadzie z takiego czegoś zrobić jakiś taki swój styl. Może się pokazać jako fotograf, który jest wprawnym monterem, ale, ale to już jak montujesz, jak robisz takie zdjęcia, to też uważaj, żeby to nie było takie byle jakie tło, bo mam wrażenie, że tutaj w przypadku tych montaży Ja je może tak mocno zjechałem, ale, ale uważałbym, żeby, żeby właśnie nie, nie było takiego wrażenia, że to jest taka duża przypadkowość. Tutaj jakiś słup wystaje, tutaj jakieś elementy, tam czasami jacyś ludzie chodzą. To jest, w ogóle tak jest, tak niechlujnie są te zdjęcia zrobione. Także, także cokolwiek bym nie powiedział, że, że na przykład mi się styl nie podoba, no to, no to tutaj właśnie zobaczcie, ten, ten sam problem, że tutaj są nóżki, stópki ucięte i, i tutaj na przykład też dziób jest jakoś tak skoszony, kawałek ogona. No to jeżeli już montować, to, to, to robić to naprawdę profesjonalnie i nie, nie pozostawiać tego przypadkowi, że tutaj jest jakiś, jakaś fotka zrobiona, o tutaj już bardziej tak profesjonalnie, chociaż głowy chyba nie, nie były takie do końca obliczone, trochę za duże są, jak na mój gust, ale no tutaj się przynajmniej ktoś postarał, bo tu, tu jakieś niebo, tu, tu, tutaj się coś podziało, co, co jeszcze bym mógł ewentualnie odrobinę pochwalić, ale, ale tutaj na przykład o, no, no nie, nieciekawe jest, nie, nieciekawe jest też to otoczenie, jakieś takie płaskie, światło jest też y, słabsze troszeczkę. Ogólnie w tych zdjęciach, które dzisiaj pokazałem, to być może no poza tym, którym jest moim ulubionym, to, to tutaj ze światłem są problemy, że to one są po prostu wykonane w złym świetle i, i stąd się biorą też, yy, bierze się część problemów z tymi zdjęciami. Dalej nie będziemy się katować, myślę, że tyle wystarczy. Mam nadzieję, że ten film spełnił Wasze oczekiwania, że czegoś nowego dowiedzieliście się dzięki temu. Jeżeli tak, to proszę Was o zmasakrowanie przycisku kciuka w górę. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Niezłe Aparaty.